Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Terra Zone. Dzisiaj odpakuję dwie lub trzy paczki. Na razie mam tylko jedną. Jeszcze druga i trzecia jeszcze idą. No, w tej jest żywe zwierzę, w następnej też są żywe zwierzęta i w tej trzeciej nie mam żywych zwierząt. Także co, intro i zaczynamy, zapraszam. Okej, paczkę, znaczy etykietę już wyciąłem, żeby nie było widać mojego adresu. To jest paczka ze Spider Lublin. Zamówiłem jedno, znaczy karmówkę i jedno zwierzę. Zaraz się przekonacie jakie. No. Uwaga. Tu jest wypełniacz. Tu mam karmówkę. 1000 sztuk wylęgu kraczana tureckiego. Tu jest wypełniacz, hitpack. Cieplutki jeszcze. A tu jest samo zwierzę. Teraz pora to odpakować. I o, widać już tam ten taki ten. I to nie jest jakiś... Pewnie już wiecie, może pewnie już się domyśliliście, że to nie jest pająk. Nie jest to żaden pajęczak. Tylko jest to moja wymarzona modliszka. Taka piękna. Deroplaty, o tutaj. Deroplatys desiciata. Aktualnie L5 kilka. Ogarnę tu i zaraz wam pokażę. Jak widzicie, nawet już u tak młodych osobników jest na plecach ta charakterystyczna tarczka grzbietowa. Jak widziałem na filmie u Kuby Zająca, już nawet u L1 jest. Piękne. No, ma około z 5 cm. Ale wow. Leciutka bardzo. W ogóle jej prawie nie czuć. O, ale strasznie duże oczy ma. Tą tarczkę wam pokażę. O, normalnie wygląda jak taki zdechły liść.
No to ja się teraz wezmę za aranżowanie pojemnika tego. Chociaż w sumie wezmę chyba pojemnik od innej modliszki. Taki z dwoma siateczkami, jedna tu, jedna tu. Okej, ze względu, że tu są dwie siateczki, do aranżacji użyję torfu, mech torfowiec, prosty i taka mieszanka detalingowa. Okej, także jak mówiłem, zaaranżuję pojemnik teraz. Najpierw sypię trochę torfu, nie za dużo. Się wysypię. Teraz mech torfowiec. To trzeba ugnieść tak mocno w miarę.
Masz nożyce?
Sorki, babcia mi na chwilkę weszła do pokoju. No, jak mówiłem, trzeba ugnieść mocno. W sumie sypnę jeszcze troszeczkę torfu. Okej. Teraz trochę tej mieszanki detalingowej. Dobra, myślę, że porostów chyba nie będę sypał. Taki patyczek to znalazłem i taką kawałek roślinki. Czy to jakoś tu ustawię? O, patyczek. Ta roślinka jakoś może... Nie, no myślę, że to wystarczy. Okej, to teraz do tego pojemniczka wpuszczamy modliszę. Nie? Ocencie jak jest. Mi tak się średnio w sumie podoba. Jak ktoś, to piszcie w komentarzach, co by się przydało zmienić. O, jest piękna modliszeczka. To teraz wpuszczamy. No, no, chodź, chodź na rączkę. O, taka ładna. Tutaj do pojemniczka. Tu, no, ale nie wychodź. No, dobra, dobra, dobra.
Dobra. Jest git. Piszcie w komentarzach, jak oceniacie ten pojemniczek. No, się trochę pomyliłem, jest już następny dzień. Przyszła kolejna paczka. I zaraz ją sobie odpakuję. Ok, także teraz rozpakuję sobie drugą z trzech paczek. Ta trzecia jeszcze idzie. No już tu jakąś kartkę nawet widzę. O! Gratulacje wygranej w konkursie Mrówcza Terrarystyka. Ale ładny pająk. Naprawdę ma talent. Okej. Tu widzę raz, trzy pakunki. A, dwa jednak. To jest po prostu wypełniacz taki. Okej, mam jedno. Dobra. I mam drugie. To najpierw może to owinięte w papier. O, tu są isopody. Jest to, jak widać, są takie białe i te pomarańczowe. Te białe to jest prawdopodobnie gatunek Porcellio laevis. Te pomarańczowe jeszcze nie wiem, będę musiał zidentyfikować. Teraz tu. Widać porządnie, porządnie zapakowane. Okej. A więc tu. Więc tutaj będą krocionogi. Ciekawe, jakie one są. A, to są na razie takie maluszki. Dobra. Okej. To są, według tego, to są krocionogi kenijskie. Ale ładne. Takie malutkie, takie malutkie. I takich... Ojej, ale się przyczepił. I takich powinien... O, jakieś jabłko nawet zagrzebane. I tych małych krocionogów powinienem dostać 10. Okej, także jak mówiłem, dostałem 10 krocionogów kenijskich, 20 isopodów.
No, isopody są takie. Jest 5 tych pomarańczowych chyba i 15 tych. A krocionogów, tak jak mówiłem, jest 10. Jak ona mi doradzi, znaczy spytałem się, gdzie mogę je trzymać, to powiedziała, że mogą być razem w pudełku z tym dużym krocionogiem. Także wpuszczę je do... Tu siedzi ten duży. I teraz spróbuję wygrzebać te małe. Powinno być ich 10. 1. Dobra, ja je wygrzebię i zaraz odłożę je gdzieś na bok i zaraz będę wpuszczał. Okej, wygrzebałem te 9 pozostałych krocionogów. Teraz je tu wpuszczę. I w sumie myślę, że to też wsypię gdzieś. Trochę tu, trochę tu pod korka, troszeczkę tu, trochę tu, trochę tu. Tak, żeby nie były jakoś zbytnio zakopane. Tu. Odkopię i teraz pora na wpuszczenie isopodów. Okej, wygrzebałem te 9 pozostałych krocionogów. Teraz je tu wpuszczę. I w sumie myślę, że to też wsypię gdzieś. Trochę tu, trochę tu pod korka, troszeczkę tu, trochę tu, trochę tu. Tak, żeby nie były jakoś zbytnio zakopane. Tu. Odkopię i teraz pora na wpuszczenie isopodów. Ich powinno być 20, także ja ich poszukam, przeliczę i zaraz też je będę wpuszczał. Okej, wszystkie znalazłem. Tutaj są. To teraz je tu wpuszczę. Siup. Sobie chodzą. A ten torf zostawię sobie na później. To ja teraz ten syf trochę ogarnę i czekam na następną paczkę. Także no, dzisiaj jest sobota, paczka nie przyszła, także odcinek będzie po świętach, czyli w czwartek albo środa, bo wtedy przyjdzie paczka z tymi właśnie, z tym, co w niej jest, także no po prostu no nic nie mogę zrobić, no kurierzy mają, tak jak mówię w poprzednim shorcie, kurierzy mają dużo roboty tu akurat w tym regionie, także po prostu nie jestem w stanie z tym nic zrobić, także odcinek z tej paczki będzie po świętach, także co, nara.